Nareszcie, nareszcie, dzięki ministrze o coraz mniej promiennym obliczu w polskiej szkole pojawia się nowy przedmiot i nasi milusińscy nie będą musieli się już uświadamiać na własną rękę albo, co gorsza, na tajnych kompletach. A zatem nowy przedmiot. Już nie pokątna wiedza z toalet, gdzie wtajemniczeni centrum był szalet, nie poglądactwo i własne zmysły, co podsuwały różne pomysły, nic rady ojca lub katechety, nie świńskie książki i internety. Każda dziewczynka i każdy chłopiec będzie mógł prawdy na lekcji dociec. Co, z kim, dlaczego, bez lęku, ślicznie, teoretycznie oraz praktycznie. Jak ćwiczyć petting lub marszczyć wacka, pokaże dzieciom pani Nowacka.